Witam wszystkich bardzo serdecznie na listopadowym czytaniu dla strzelców. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Drogie strzelce, karty dla Was na listopad z Tarota. Mamy 6 buław, kartę Księżyc, Koło Fortuny, Siła, 10 mieczy i mamy rycerza buław. Macie 3 główne arkana na 6 kart, więc wygląda na to, że to, co dzieje się w listopadzie, będzie miało bardzo znaczący wpływ na całokształt Waszego życia i zmiany, jakie będą tutaj zachodzić, będą to zmiany na stałe. Ponieważ zaczynamy od 6 buław, to jest Wasza wygrana w jakiś sposób. Ponieważ jest to czytanie ogólne, to może dotyczyć jakiejkolwiek sfery Waszego życia, więc tutaj używacie swojej intuicji, ale tutaj pojawia nam się coś, w czym Wy odnosicie sukces. Prawdopodobnie może to być sukces niespodziewany, ponieważ mamy tutaj tą kartę Księżyc, ale tak jakby osiągnięcie tej wygranej wiązało się również z jakimiś problemami. Oprócz tak jakby przeszkód, również odnosiliście jakieś rany emocjonalne. I to mogło być tak naprawdę ukryte przed światem w jakiś sposób. I ponieważ ta wygrana mogła być nieoczekiwana, w momencie, kiedy ona się dzieje, kiedy faktycznie już dostajecie ten wieniec laurowy, oczywiście mówiąc metaforycznie, zatrzymujecie się na chwilę i pojawia się taki znak zapytania w waszej głowie, co dalej? Ponieważ tak jakby z góry założyliście, że wam się nie uda, albo mieliście jakieś przeczucia, że po prostu cała sytuacja zakończy się niepowodzeniem, a ponieważ się tak nie zakończyła, nie bardzo wiecie, co robić dalej, ale mam też wrażenie, że nie do końca od Was zależy to, co będzie się działo dalej w związku z tą właśnie wygraną. Ale tak jakby cała ta sytuacja, ponieważ pojawia nam się tutaj karta siły, to jest duży krok w Waszym życiu, jeżeli chodzi o być może ponoszenie porażek, ale to jeżeli ponosiliście jakieś porażki, to byłyby to porażki tak jakby pokazywane energią bitwy, ale nie wojny. Tutaj tak jakby wygrywacie wojnę, mimo tego, że przegraliście kilka bitew. Ale to w ogóle Was nie zniechęca, bo mamy tego rycerza buław, czyli że jedziecie dalej, tak jakby nie zatrzymuje Was to w żaden sposób, tak jakby jesteście w stanie ogarnąć te negatywne rzeczy, które się wydarzyły i bardzo szybko i sprawnie wyciągacie wnioski i nie pozwalacie, żeby to Was w jakikolwiek sposób zatrzymywało, czy zatrzymało. I teraz tak, ta wygrana zupełnie zmienia sposób, w jaki Wy widzicie siebie.
Stąd tak jakby to zatrzymanie i ten znak zapytania. Co dalej? Bo tutaj się udało, czyli że jestem w stanie osiągnąć sukces. Czegokolwiek to czytanie dotyczy. Tak jakby to jest taka informacja dla Was, że faktycznie mimo tego, że nie było łatwo, mimo tego, że mieliście być może ochotę się poddać po drodze, nie zrobiliście tego i widzicie bardzo pozytywne efekty. I tak naprawdę to powoduje, że Wy chcecie iść dalej i że tak jakby warto jest się nie poddawać. I ta energia bardzo mocno Was motywuje do tego, żeby iść dalej. Czyli że ten lew symbolizowałby te 10 mieczy. To są właśnie te negatywne emocje związane z tym, co działo się po drodze. Wy tak jakby może nie zawieracie pakt, tylko godzicie się z tym, co było. Być może nawet i rozumiecie, dlaczego akurat takie rzeczy musiały się zadziać, bo w jakiś sposób to Was kierowało, te negatywne emocje. I zaczynacie widzieć w inny sposób wkładanie wysiłku w pewne rzeczy. I to też otwiera Wam oczy i to powoduje, że nie macie ochoty nawet i się zatrzymywać, tylko po prostu jedziecie dalej, nawet jeżeli nie wiecie, co Was czeka, co czeka za rogiem. Nie obawiacie się, bo już macie konkretne doświadczenia z przeszłości. I tutaj jest po prostu takie poczucie, że co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. I nawet jeżeli tak jakby nie oczekujecie, że droga przed Wami, droga, którą teraz będziecie kroczyć, że będzie łatwa i że nic złego nie będzie się działo, ale w ogóle się tego nie obawiacie. Tak jakby akceptujecie fakt, że zawsze jak jest światło, to jest i ciemność. Akceptujecie fakt, że jest zawsze kontrast, że nie wszystko będzie szło gładko. Ale to właśnie daje Wam siłę, bo już macie doświadczenie i wiecie, jak z takimi emocjami walczyć, wiecie, jak sobie radzić w trudnych sytuacjach. I tutaj, kochani, pojawia mi się tak jakby chęć zmiany kierunku w jednej ze sfer Waszego życia. I teraz tak, z kart archetypów, karta dla Was na listopad, mamy kartę plotkarstwa. Czyli, że może być, że ten sukces, który tutaj osiągacie, po pierwsze może spowodować zazdrość u niektórych osób, albo podejrzliwość.
Ogólnie ta karta pokazuje nam, być może nawet i ostrzega, żebyśmy byli świadomi. Nie chodzi o to, żebyście się tym przejmowali, absolutnie nie. Tylko żebyście byli świadomi, że gdzieś tam za kurtyną, gdzieś tam w tle ludzie mówią. Tylko co mówią i dlaczego mówią. Tutaj z drugiej talii kart wyroczni mamy dla Was kartę o nazwie Czas. Ja mam tutaj takie poczucie, to tak jakbyście Wy pod wpływem tego zwycięstwa, tego sukcesu, ponieważ widzicie siebie inaczej, widzicie siebie jako osoby silniejsze niż Wam się wydawało, możecie zacząć się przygotowywać do wykonania jakiegoś kroku w Waszym życiu, ale jest to krok w innym kierunku, jakim do tej pory podążaliście. Ale to tak jakby trzymacie, jakby Wam to opisać. Jak patrzymy na jezioro i jest gładka woda, bo nie ma żadnego wiatru, to tak jakby to, co się tutaj dzieje, ten Wasz pomysł, czy ochota, żeby pójść w innym kierunku, ona jest pod powierzchnią tej wody. Więc tak jakby świat zewnętrzny nie zna szczegółów tego, co w tym momencie dzieje się w Waszej głowie. To jest po prostu, ale to się dzieje dzięki właśnie tej wygranej. Ale mam wrażenie, że niektóre osoby mogą zacząć zauważać jakąś zmianę w Was. Niektóre osoby mogą zacząć widzieć, że Wy w tym momencie jesteście tak jakby w fazie oczekiwania. To tak jakbyście Wy teraz czekali na to, żeby pewne okoliczności ułożyły się w konkretny sposób, żebyście mogli wykonać ten krok w innym kierunku. Albo po prostu na coś tutaj czekacie. Więc tak naprawdę ogólnie jest to taka trochę energia zawieszenia. To jest pewność siebie, ale tak jakby bardzo stabilna i tak jakby nie rzucacie tą pewnością siebie w twarz innym ludziom. Ale zdecydowanie ta pewność siebie powoduje pewne podejrzenia u innych osób. Ale że nie chcecie się tym dzielić, tym co dzieje się w środku, w was. Ludzie mogą zacząć gadać i podejrzewać. Także uważajcie na to, nie na plotki, w ogóle nie przejmujcie się, bo wiecie, plotki to mogą być pozytywne, mogą być negatywne, tak? Ale to w ogóle nie ma wpływu na to, co się dzieje u Was, z Wami. Tylko chodzi o to, żebyście byli świadomi, że niektóre osoby zaczną zauważać tą zmianę w Was. I mogą się pojawić podejrzenia, mogą się pojawić jakieś podejścia, żeby sprawić, że się otworzycie i wyjawicie, co tam się dzieje w środku.
Ale Wy tutaj nie macie ochoty. Być może to plotkarstwo pojawia nam się w związku z tymi 10 mieczami. Czyli że z tymi ranami, które odnieśliście w międzyczasie, to mogą być osoby, które te rany zadały. To mogą być osoby, które próbowały upewnić się, że Wy nie uzyskacie tego zwycięstwa, że nie zwyciężycie, ale że Wam się udaje. To tak jakby prowokuje te osoby, żeby zacząć gadać. I mogą się pojawić podejrzenia, że albo używaliście jakiejś, w cudzysłowie oczywiście, jakiejś magii, albo że osiągnęliście ten sukces tak jakby podążając nieoficjalną ścieżką. Czyli że tak jakby to, co świat widział, to, co osoby, które Was otaczają, widziały, bazując na tym, co te osoby widziały, to tak jakby wnioskiem byłoby, że Wam się nie uda. Mam nadzieję, że opisuję to w wystarczająco przejrzysty sposób. Czyli, że to, co się działo na powierzchni, sugerowałoby, że Wy nie mieliście szans odnieść tego sukcesu. Bo być może te 10 mieczy było na powierzchni cały czas i to było to, co inne osoby widziały. I ten sukces jest po prostu tak jakby rzeczą nieoczekiwaną dla Was, ale też i dla innych. Wy mieliście tak jakby nadzieję na ten sukces, ale nie do końca wierzyliście, że jest to możliwe. I ten księżyc właśnie sugerowałby, że Wy w jakiś sposób, że działo się coś też tak jakby <laughs> na zapleczu, że Wy w jakiś sposób też działaliście pod tą powierzchnią, żeby osiągnąć ten sukces. I to tak jakby pojawia nam się tutaj taka energia ryzyk fizyk. O. Mogliście podjąć jakieś ryzyko i niewiele osób o tym wiedziało i udało Wam się. I Wy tak jakby chcecie ciągnąć tą energię dalej, ale tutaj właśnie to powoduje jakieś rozmowy za Waszymi plecami. Niekoniecznie, że ktoś Wam życzy źle, tylko po prostu rozmawia, bo Wy tak jakby nie wyjawiacie wszystkiego, nie wyjawiacie dokładnie, w jaki sposób udało Wam się osiągnąć ten sukces, ale co ważniejsze, nie wyjawiacie, co z tym sukcesem zrobicie dalej. Plany na pewno macie, ale tak jakby w tym momencie się nie ruszacie, tylko czekacie na odpowiedni moment. Ok, zostawimy to na tym. W części rozszerzonej, link podaję poniżej, wyciągniemy jeszcze 3 karty z tej talii tarota, żeby zobaczyć, jak ta energia rozwinie się dalej. Oprócz tego będzie dodatkowa iskierka z kart wyroczni i będą jeszcze 3 karty z tarota kruczego. Kruk pokazuje nam rzeczy, których powinniśmy być świadomi, rzeczy, które nie są oczywiste, a mogą bardzo dużo zmienić. Coś, z czego nie powinniśmy stracić oczu? Widoku. Ojejku, coś, czego nie powinniśmy stracić z oczu. Chyba tak się mówi. Okej. Czyli że rzeczy, które mogą się dziać, ale które możemy łatwo przeoczyć, jeżeli nie będziemy tak jakby wystarczająco zwracali na nie uwagę. Okej. Link podaję poniżej, jeżeli macie ochotę, to zapraszam, a jeżeli nie, to dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam na następne czytanie.